Witam serdecznie wszystkich kolegów i koleżanki hodowczynie, dobry lot. Korzystając z chwili okazji i z ilości telefonów, które do mnie wykonujecie z różnymi pytaniami, postanowiliśmy nagrać serię takich krótkich filmików dotyczących zdrowia gołębi. Najczęściej pojawiające się pytanie w dzisiejszych czasach, w obecnym momencie sezonu, to jest jak należy postępować podczas odsadzania młodych gołębi do swojego gołębnika już docelowego. Koleżanki i koledzy, takie szybkie moje przemyślenie na ten temat i praktyka, którą stosuję od wielu lat, mówi tak, no jeżeli gołąb jest zdrowy, nie należy podawać mu żadnych lekarstw. Żeby stwierdzić chorobę, należy przeprowadzić badania, <clears throat> a jak sądzę, wszyscy staramy się odkładać zdrowe młode. Także no, zgodnie z moim przekonaniem, z tym co robię, ja nie podaję gołębiom młodym żadnych lekarstw, nie dostają żadnych jakichś tam specjalnych specyfików na odsadzenie. Na pewno są uczone tego, aby jadły same i piły w gołębniku przy gołębiach dorosłych. Jeżeli jest na to oczywiście czas i można sobie na coś takiego pozwolić, to staram się, żeby te gołębie młode zaobserwowały już przy gołębiach dorosłych, jak należy pić z poidła wspólnego, tak samo jak należy jeść z karmika. Chodzi o to, aby podchodziły i same szukały w karmidle karmy. Na pewno nie są gołębie faszerowane żadnymi lekami przeciwko tam trichomadom, rzęsistkom czy jakimkolwiek innym cudom, bo jest im to niepotrzebne. Jeżeli są zdrowe, jeżeli są przekładane do czystego gołębnika, dbamy o higienę, nic tym młodym nie powinno się dziać. Gdyby pojawiła się taka sytuacja, że te młode odsadzone zaczną chorować, wtedy sugeruję, aby udać się z kilkoma takimi młodymi do jakiegoś dobrego laboratorium, tam przeprowadzić badania mikrobiologiczne, przeprowadzić antybiogram i wtedy podać celowe leczenie. Natomiast nigdy w życiu nie podałem niczego w ciemno gołębiom. Nie jestem, jak to się mówi, zwolennikiem leków, wolę przeprowadzić to wszystko w sposób naturalny. I tutaj bardzo płynnie przechodzimy do tego, jak należy pomóc takim gołębiom młodym, aby nie złapały niczego złego. I tak, koleżanki i koledzy, pierwsza rzecz, nie należy takich gołębi przede wszystkim przekarmiać, czyli dajemy im tyle karmy, ile te gołębie potrzebują, a nie tyle, ile by sobie chciały. Wiadomo, że na początku ta karma musi być dedykowana do gołębi młodych, czyli musi być bogata w białko, czyli nasiona strączkowe, musi być bogata w tłuszcze, czyli wszystkie te substancje, które są potrzebne do prawidłowego rozbudowania organizmu gołębia. Kolejną istotną rzeczą jest to, aby podawać gołębiom odpowiednią ilość minerałów, czyli wszystkie popularne MM-ki, gryty, tego nie może zabraknąć u gołębi młodych. Trzeba również pamiętać o tym, aby regularnie zakwaszać przewód pokarmowy u takiego gołębia młodego.
I tutaj w tym momencie pojawia się kilka produktów, które mamy i do tego celu służą. Mianowicie mamy trzy takie podstawowe. Ocet jabłkowy z miodem to taki najbardziej podstawowy zakwaszaczek, który stosujemy, aczkolwiek bardzo dobry, bo wszystkie te substancje, które daje nam natura w jabłku, wszystkie te bakterie, które wytwarzają się w procesie fermentacji octowej, są zawarte w tym wszystkim. Drugi produkt, który mamy, to jest ocet jabłkowy z miodem z warzywami, czyli znaczy z sokiem warzywnym, czyli sok warzywny z octem jabłkowym. Jest to drugi środek. Ten jest bogatszy o mikro i makroelementy, które są zawarte w warzywach, w tym soku warzywnym połączonym z octem. No i trzeci z tych produktów, najbogatszy, aczkolwiek w tym okresie gołębi no dosyć istotny, bo one potrzebują takiego wsparcia, czyli eliksir zdrowia. On ma również bardzo dobre właściwości zakwaszające, ale oprócz tego zawiera wszystko to, co zawarte w sobie ma sok warzywny oraz dodatkowo jest połączony z propolisem, czyli ma tą właściwość zabezpieczającą organizm w sposób szczególny przed inwazjami z zewnątrz grzybów, bakterii, wirusów. Także jest to taki środek, który sam osobiście stosuję w tym okresie na odsadzaniu. Gołębiom młodym jak najbardziej należy coś takiego podawać, przyzwyczajać je do podawania zakwaszaczy, aby uważały to za coś naturalnego. Na pewno zdrowotność tych gołębi będzie znacznie lepsza niż u gołębi, które tego nie dostają. I co mogę w 100% zagwarantować, naturalna odporność, która zostanie w ten sposób wytworzona, choć może będzie wyglądało, może te gołębie, które dostały lekarstwa i te, które są prowadzone w sposób naturalny, tak jak teraz opowiedziałem, być może one będą na zewnątrz wyglądały bardzo podobnie, będą okazałe, będą się dobrze prezentowały, to wewnątrz w organizmie tego gołębia, który dostał lekarstwa, nastąpiło tak duże spustoszenie, że nie jestem w stanie powiedzieć, bo sam nie mam porównania, bo tego po prostu nie robię. Natomiast widzę, że jest różnica jakościowa, jeżeli chodzi później o zdobywane konkursy, o to, jak gołąb zachowuje się w dalszej części sezonu. Wiadomo, jeżeli jest taka konieczność przeprowadzenia antybiotykoterapii, no to trzeba ją zrobić, ale trzeba być świadomym, że należy taki organizm gołębia później bardzo intensywnie odbudowywać, a to nie jest już takie proste. To wymaga wielu, wielu zabiegów. Koleżanki i koledzy, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy krótki reportaż. W następnych postaramy się pokazać, jak należy prowadzić badania u gołębi, jak sprawdzić temperaturę, jak sprawdzić czystość worków powietrznych, Jak zobaczyć, czy gołąb jest w dobrej formie, także zachęcam do śledzenia naszych filmików. No i życzę udanego rozpłodu, bo teraz to jest ten czas, kiedy tak naprawdę dbamy o zdobycie konkursów w sezonie gołębi młodych i o narybek, co jest najważniejsze w każdej hodowli. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.